Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwa zaprosić w zasadzie na podróż sentymentalną do takiej małej miejscowości niedaleko Leszna. Ta miejscowość się nazywa Szedziec i mam z tą miejscowością bardzo dużo ciekawych wspomnień. W zasadzie głównym tematem dzisiejszej audycji jest hrabia Władek, który przez pewien czas, że tak powiem, rządził w Szedźcu i jest to dla mnie bardzo, bardzo ciekawe wspomnienie, ale zacznę trochę bardziej historycznie. Szedziec jest to bardzo stara miejscowość, znajduje się ona na Dolnym Śląsku, w powiecie Góra Śląska. Jest to bardzo niedaleko Leszna, ale no, jest to bardzo stara miejscowość, bo już ponad 700 lat temu była wymieniana w źródłach pisanych. Ona się wtedy nazywała Sedecz. Po niemiecku ta miejscowość się nazywa Schatz i właścicielem ostatnim do II wojny światowej był Alfred von Grave, który był bardzo ciekawym człowiekiem. Zmarł w 1946 roku, był doktorem honoris causa filozofii, był prawnikiem administracyjnym, był bardzo znanym politykiem. Jego żona, również von Mawe, razem z nim tam mieszkała w Szedźcu. Na murze tego pałacyku, który się tam znajduje, który obecnie nie jest w zbyt dobrym stanie, znajduje się przewiązany herb właśnie rodziny Grave i Mawe i jest to taki no, przykład i w zasadzie no, taka pamiątka po Niemcach, którzy tutaj na tych terenach bardzo długo funkcjonowali. Majątek miał w tamtych czasach ponad 232 hektary, było 177 hektarów ziemi ornej, był 2,5 hektarowy piękny ogród i był też tam sad taki powiedzmy, który miał sad i taki ogród warzywny, który miał 1,5 hektara, czyli był to taki stosunkowo dobry gospodarz. On, tak jak wspomniałem, zajmował się polityką, często też wyjeżdżał, ale na pewno bardzo dobrze się w tym Szedźcu czuł i mnie się to bardzo dobrze kojarzyło, ponieważ na początku lat 90., gdy objeżdżałem teren w poszukiwaniu staroci, bardzo często moje drogi, jak to się mówi, zawitały do Szedźca, a był tam, mówimy, hrabia Władek. Władek jest już świętej pamięci. Muszę przyznać, że nasze początkowe kontakty nie były zbyt dobre, ponieważ on w tym swoim pałacyku w części mieszkalnej oczywiście mieszkał, a część taka Półzawalona, była pięknym magazynem staroci, które zwoził z okolicy. Głównie preferował klientów takich, którzy w tamtych czasach przyjeżdżali na białych tablicach, czyli przyjeżdżali z Niemiec i kupowali różne ciekawe rzeczy. No dzisiaj się sytuacja odwróciła i my z Niemiec przywozimy to, co oni kiedyś od nas kupili. Władek miał piękną kolekcję starych szyldów. Oczywiście trudno to nazwać kolekcją, ponieważ on te szyldy sprzedawał. Na te niektóre zagraniczne szyldy niemieckojęzyczne nie było mnie stać, bo były one bardzo drogie, ale wtedy bardzo się, jakby to powiedzieć, intensywnie rozwinęła moja kolekcja, ponieważ takie szyldy polskie, które dotyczyły już, powiedzmy, były w języku polskim, one jego nie za bardzo interesowały i powiedzmy chętnie mi je sprzedawał. Też jeździłem z jego rodziną na jego adresy i kupując jakiś towar musiałem mu odpalić 10% ceny zakupu, co też było dla mnie bardzo, powiedzmy, korzystne, bo on miał, jak to się mówi, dobre rozeznanie w terenie. Z tamtych czasów oczywiście nabyłem od niego bardzo dużo przedmiotów. On miał na przykład miał ogromną ilość starych cylindrów do lamp naftowych, więc dzięki znajomości z nim miałem bardzo dużo tych cylindrów do lamp naftowych, ale miał też inne rzeczy, które oczywiście ja, posiadając antykwariat, jakby to powiedzieć, puściłem do <clears throat> kolejnych nabywców, ale mam parę przedmiotów, które są bezsprzecznie związane z Szekstem. Tutaj na początku możecie Państwo zobaczyć taki bardzo ciekawy porcelanowy filtr węglowy. Myślę, że on mógł być stosowany gdzieś w aptece, może w jakiejś drogerii. W każdym razie jest to bardzo, bardzo ciekawy przedmiot. U niego on sobie stał przy drzwiach jako pojemnik na parasole, a ja ile razy, powiedzmy, patrzę na ten przedmiot, to kojarzy mi się mieszkanie Władka i dzieci Władka, ponieważ, tak jak wspomniałem, często kupowałem pączki, kupowałem ciastka i przy okazji wstępowałem do Władka, żeby zobaczyć, czy czasem czegoś ciekawego, nowego nie zdobył i zawsze ten pojemnik mi się podobał. Jak już później Władek został świętej pamięci, to nabyłem ten pojemnik, jakby to powiedzieć, pamiątkę po Władku. Jak wspomniałem, tam przy tym jego pałacyku był ten park, był ten ogród i tam się znajdowały takie doły, gdzie wysypywano śmieci. No i oczywiście, no tak to bywało, że jak się coś uczasło, no to się wyrzucało do śmieci. A synowie Władka kopali w tym starym śmietniku i wykopywali stamtąd dużo ciekawych rzeczy. I na przykład taka bardzo ciekawa glinka becierowska, to akurat jest wyrób niemiecki, z przełomu powiedzmy XVIII na XIX wiek, bardzo wczesny taki mlecznik. Ma też bardzo ciekawą historię, bo oprócz tego, że jest to firma powiedzmy tutaj znana, produkująca porcelanę, to muszę powiedzieć, że też nie przywiązałem do tego dużej wagi i spuściłem to w teren. No i po jakichś 10 czy 15 latach spotkałem to samo naczynie, które zostało poprawione. Ktoś je bardzo ładnie okuł srebrem. Srebro jest troszeczkę młodsze jak ten mlecznik, ale zyskało jakby to, że może normalnie stać i jest użytkowe. No i jak po tych 15 latach spotkałem to drugi raz, to postanowiłem to odzyskać i już teraz jest w mojej kolekcji i też jest pamiątką Szećca, czyli przedmiotem nabytym od Władka. Bezsprzecznie przedmiotem z Szećca jest fragment ubity porcelany. Jest to też, nazwijmy to, z tego śmietnika, który tam był, ale jest to bardzo ciekawe, ponieważ mamy tutaj herb rodziny von Gosler. Są to takie trzy kwiaty róży na srebrnym tle i jak wspomniałem o tym herbie rodziny Grave i Małwe, który jest na budynku, to właśnie jednym z tych herbów jest właśnie herb rodziny Gosler. Takim przedmiotem, który do dzisiaj mnie frapuje i do dzisiaj nie wiem, do czego służy, jest taka z brązu, trudno to nazwać, no, nazwijmy to element ozdobny, który się składa z dwóch przeplecionych węży. Myślałem, może jest to coś związane ze eskulapem, coś związane z farmacją. Powiem szczerze, że coś niedawno, coś takiego podobnego widziałem. Arnold Schwarzenegger grał taki film, w takim filmie Conan Zwycięzca i tam takie były wczesne takie ozdoby i bardzo ciekawie to wyglądało jako tego typu element ozdobny. Nie wiem, jakie to jest stare. Muszę przyznać, że pokazywałem to różnym miłośnikom staroci, ale nikt nie potrafił wymyśleć, do czego to służyło. No więc jeżeli to by było to, co ja sobie myślę, to myślę, że jakiś archeolog musiałby się na ten temat wypowiedzieć i powiedzmy no, stwierdzić, co to jest, bo jest to przedmiot bardzo, bardzo ozdobny, stosunkowo ciężki, o niewiadomym przeznaczeniu, ale musicie Państwo przyznać, że stosunkowo ładny. Powiem tak, że jeszcze od Władka na przykład kiedyś nabyłem 60% dużej takiej XVI-wiecznej płyty nagrobnej, na której się znajduje Częściowa sylwetka rycerza w zbroi, jest tam resztka jakiegoś napisu, jest herb, także jest to też ciekawy przedmiot. Pamiętam, że Władek mi opowiadał, że to jest pozyskane z okolic Wińska, czyli bardzo prawdopodobne, że gdzieś może to jest zinwentaryzowane. Jeżeli coś było niekompletne, poczaskane, no to ktoś to postanowił, powiedzmy, usunąć i no, w ten sposób trafiło, jakby to powiedzieć, na rynek wtórny. Dużą ciekawostką, której tutaj Państwu dzisiaj nie pokażę, jest też kolekcja ponad 200 szklanych negatywów, na których są fotografie wnętrz kościółków. Są ołtarze, są obrazy, są sztukaterie i myślę, że Władek mówił, że jest to pozyskane w okolicach Jeleniej Góry, więc bardzo prawdopodobne, że jest to jakiś inwentarz robiony na potrzeby katalogu sztuki czy katalogu zabytków, ale powiem szczerze, mam to ponad 25 lat, ale jeszcze się tym nie zainteresowałem, ale jest to na pewno też temat, którym można by się zainteresować. Dzisiaj weźmiemy w internet, możemy obejrzeć, jak wyglądał Szedziec przed wojną na starych widokówkach. Możemy zobaczyć, jak wygląda dzisiaj. No, widziałem tam parę lat temu napis, że jest to na sprzedaż. Nie mam obecnie kontaktów z bardzo sympatyczną rodziną Władka, z którymi, jak to się mówi, przez wiele lat współpracowałem, ale ile razy jadę tamtymi terenami, to Szedziec mi się bardzo dobrze kojarzy. Mówię, Władek na początku podchodził do mnie z dystansem, bo mówił, że jestem za biedny kupiec, ale z czasem, jak żeśmy się poznali, to dzięki niemu mam sporo ciekawych rzeczy i też sporo ciekawych rzeczy się dowiedziałem. Także jak będziecie Państwo gdzieś jechać na Dolny Śląsk, a niedaleko, to polecam, w powiecie Góra jest miejscowość Szedziec. Dziękuję.